A w faktach Lublin dziś numer jeden w polityce i najgorętsze miasto w kampanii.
Nie zostaje mi nic innego niż wydać zakaz dla obu zgromadzeń.
A jeszcze sześć dni temu w tym liście do lubelskich księży Krzysztof Żuk tłumaczył, że nie może wydać takiego zakazu, bo byłoby to, uwaga, złamaniem prawa.
Dosłownie kilka, kilkanaście minut temu tutaj do Sądu Okręgowego w Lublinie, przed którym się w tej chwili znajdujemy, trafiło zażalenie organizatorów, którzy uważają, że prezydent miasta nie miał prawa prewencyjnie zabronić im tego marszu.
Odbycie przedmiotowego zgromadzenia w dniu trzynastego października dwa tysiące osiemnastego roku może zagrażać życiu lub zdrowiu ludzi albo mieniu w znacznych rozmiarach.
Nie wycofam się z tej decyzji, mówi prezydent Lublina o zakazie Marszu Równości, ale sprawa trafia przed sąd apelacyjny. Względami bezpieczeństwa można zablokować każdą manifestację, mówi Rzecznik Praw Obywatelskich. To łamanie podstawowego prawa do zgromadzeń.
Wolność zgromadzeń pełni doniosłą rolę w demokratycznym państwie prawnym, a także jest warunkiem istnienia społeczeństwa demokratycznego.
Mogą przejść i zwolennicy, i przeciwnicy. Na tym polega wolność, a bezpieczeństwem ma się zająć policja.
Cieszę się, że sąd zwrócił uwagę tak mocno na znaczenie wolności organizowania pokojowych zgromadzeń dla funkcjonowania demokracji.
Po marszu, jak krajobraz po bitwie, w bilansie starć ośmiu policjantów rannych i dwudziestu jeden chuliganów zatrzymanych.
Były race, były epitety, były latające płyty chodnikowe, policyjne pałki, gaz łzawiący.
Mimo wszystko dumni i szczęśliwi lublinianie i lublinianki oraz osoby, które przyjechały, które są entuzjastami demokracji do nas tutaj do Lublina. Przeszliśmy razem w tym szczęśliwym pochodzie i pierwszy Marsz Równości w stulecie niepodległości odbył się dzisiaj w Lublinie.
Wy, wy macie w sobie ogromną moc. Pamiętajcie o tym dzisiaj, pamiętajcie o tym jutro, pamiętajcie o tym każdego dnia.